Cześć, witam. Dzisiaj dwanaście nowych pomidorów, które były z wymiany, czyli nie kupione. I są to przeważnie wielkie albo <laughs> ogromne bewsztyki albo serca w kolorze czerwonym albo różowym. Zapraszam. Girl Girl's Weird Thing. Ten pomidor ma fajną historię. Girl Girl to był pies, e, który znalazł tego pomidora w, w ogrodzie Jessica Hughes i był to rząd pomidorów zielonej zebry i to była mutacja zielonej zebry i podobno ten pies znalazł ten pomidor i przyniósł je, jej tego pomidora i na cześć psa właśnie ta odmiana została nazwana Girl Girl's Weird Thing, czyli dziwna rzecz tego psa o imieniu Girl Girl, czyli dziewczynka, dziewczynka. Nie wiem, dlaczego pies się tak nazywał, ale taka jest historia. No i właśnie Jessica Hughes z Kanady odkryła tego pomidora przy pomocy swojego psa w dwa tysiące dziesiątym roku jako mutacja zielonej zebry. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Jest to pomidor o wspaniałym smaku, zbalansowany, mięsisty, intensywnie słodki, dwieście dwadzieścia pięć gram, pasiasty taki czerwono-zielony, tak jak ta zielona zebra, pewnie tylko z czymś e, zmieszany. Sunset Red Horizon, czyli czerwony horyzont o zachodzie słońca. Jest to wielki, czerwony, mięsisty pomidor w kształcie serca, nazwany przez Gary'ego Ibsena, który był hodowcą pomidorów. Pochodzi z południowej Rosji, jest wczesny, odporny na zimno, na pękanie i suchą zgniliznę wierzchołkową. Proszę bardzo, trzy do sześciu owoców w gronie, ma mało nasion, sześćdziesiąt dziewięć do osiemdziesięciu dni, czyli taki średnio wczesny, o bardzo silnym smaku, bardzo pomidorowym. Mm, nie mogę się doczekać. Brutus Magnum, czyli jak sama nazwa wskazuje, jest to następny wielki pomidor. I Brutus e, o, ma wielkie owoce, bewsztyk, owoce dorastają do ponad jednego kilograma, mięsisty, zbalansowany smak, dobry na <laughs> konkursy wielkości oczywiście, dobry smak i pochodzi z Kanady. African Queen. Ten pomidor mi się podoba. Nazwa, wygląd i opis. Pochodzi um, z Caroliny w Stanach Zjednoczonych i był to e, rodzinny pomidor przez pokolenia gościa, który się nazywał Jack Maderis. Jest to duży, różowy bewsztyk z czerwonym miąższem i o wspaniałym smaku. Jak czytacie te opisy czasami, to aż mi ślinka <laughs> leci. Te opisy biorę z angielskojęzycznych stron internetowych, bo czasami może w Polsce nie macie dostępu, nie macie dostępu do dużej ilości informacji w języku polskim, jako że te pomidorki są w większości amerykańskie albo też rosyjskie, więc tłumaczę na polski, może coś nowego się dowiemy tutaj. Ten pomidor ma liść ziemniaczany, odporny jest na pękanie, owoce oczywiście od pół do jednego kilograma, jest odporny na choroby, jest nie za słodki i nie za kwaśny, czyli taki zbalansowany smak. Rozov Dar. Jest to różowe serce, jak nazwa wskazuje. czterysta do osiemset gram przeciętnie, ale dochodzi do kilograma. Jest mięsisty, ma mało nasion, bardzo smaczny, pochodzi z Bułgarii. W ogóle to ja dostałam więcej nasion, ale wybrałam dwanaście do tego dzisiejszego filmu. dwanaście tych, które mi się najbardziej podobały. Także dziękuję tej osobie, która wysłała mi te nasiona. Wiesz, kim jesteś. I <laughs> nie wiem, czy je będę uprawiać, bo już tyle tych odmian miam, mam, ale dziękuję serdecznie. Następny pomidor. Grightmire's Pride. Grightmire to jest nazwisko. Um, Fred Grightmire pochodzi z, z Kanady, a ten pomidor ma pochodzenie z Jugosławii. W jakiś sposób te nasiona dostały się z Jugosławii przez Amerykę, teraz tu do mnie, do Anglii albo do Was do Polski. I jest to serce mięsiste, bardzo soczyste, ma wspaniały słodki smak, sześćdziesiąt pięć do osiemdziesięciu pięciu dni od posadzenia rozsady, czyli różne strony podają różny czas dojrzewania, pewnie zależy od klimatu i gdzie pomidory są posadzone, ale też jest powiedziane, że jest wczesny, ma duże owoce i jest dosyć rzadki. Millionaire, czyli milioner. I to jest podobno legendarny bewsztyk z gór Ozark, a góry Ozark są w Stanach Zjednoczonych. I ten pomidor był tam bardzo popularny już od siedemdziesięciu lat z powodu jego fantastycznego smaku i jakości owocu. Jest soczysty, o typowo staropomidorowym smaku. Słodki, w kolorze takim koralowo-różowym, osiemdziesiąt dni. Tsarskiy Lubimec.
I jest to następny, bardzo duży, czerwony bewsztyk. Owoce o wadze jednego kilograma, bardzo mało nasion, mięsisty i soczysty, o pysznym smaku. osiemdziesiąt dni, pochodzi z Rosji. Jest to odmiana komercyjna w Rosji. Jest plenny i kwiaty nie opadają podobno. Grandma's Secret, czyli tajemnica babci. Niewiele wiadomości na temat tego pomidora mogłam znaleźć. Wiem, że pochodzi z Syberii. I oczywiście następny wielki pomidor o owocach kilogramowych, dwanaście centymetrów średnicy, przeciętnie sześćset gram, odporny na choroby, bardzo smaczny i aromatyczny. Italian Tree, czyli włoskie drzewo. Następny pomidor o wielkich owocach, jest ciemnoróżowy, liść ma ziemniaczany, łodyga jest bardzo gruba, bardzo silnie rośnie, ma dobry smak, jest plenny. I następny pomidor o smaku starego pomidora. Napa Giant. Napa to jest region w Kalifornii i ten pomidor pochodzi od Brada Gatesa w Kalifornii, czyli to jest gigant z Napy. Napa Valley, może słyszeliście, to jest taka dolina gdzieś w Kalifornii. I jest to bardzo duży, różowy bewsztyk o ciężarze owocu od pół do półtora kilograma. I Brad Gates stworzył tego pomidora w dwa tysiące czternastym roku i pochodzi on od odmiany Mortgage Lifter. Z tym, że on selekcjonował te owoce największe i jakoś po prostu um, zrobił tą krzyżówkę i nazwał ją Napa Giant. I, jest, i te owoce są dwa razy większe niż te Mortgage Lifter. Um, no, jest mięsisty i bardzo smaczny. Czudo Ziemli. Jest to następny duży różowy owoc, który dochodzi do kilograma. Jest to odmiana komercyjna, tym razem z Ukrainy. Bewsztyk soczysty, kremowy, mało nasion, słodki, plenny, ale nie lubi podobno upałów. No nie wiem, czasami czytamy te opisy odmian, które są bardzo subiektywne i zależy od miejsca, klimatu, pogody w danym roku. Także najlepiej samemu się przekonać, jak w waszym ogrodzie te pomidory będą rosły. A teraz pokażę wam, jak wschodzi moja wilma, którą posiałam w poprzednim filmiku. Chodźcie, zobaczcie. Tutaj widzicie pod lampami.
Dzisiaj jest nawet słonecznie. Stoi sobie mój pojemniczek z filmą. Zaraz zdejmę tą folijkę, żeby Wam pokazać. Po czterech dniach już wzeszła. Ta sadzonka jest pierwsza. Ta wzeszła dzisiaj. Dwie z trzech wschodzą, czyli z tej strony niemieckiej, nazywanej przez Polaków tomato, przynajmniej te nasiona wschodzą bardzo dobrze. Bardzo dobry mają czas kiełkowania i widzicie, są malutkie, czyli to będzie ten pomidorek Micro Dwarf. Już widzę po tych pierwszych liścieniach, że są mniejsze niż normalny pomidor, czyli mam nadzieję, że nie było pomyłki z nasion. A jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat różnych odmian pomidorów, obejrzyjcie ten filmik. Pa!